Cześć wszystkim, jak się macie? Jak to widać, to jest açaí, tak? No, bo w moim ostatnim filmiku pokazywałem wam trochę, co jest açaí, no. Ale dzisiaj pokazuję wam, jak jemy açaí w Brazylii. Dobrze? Tutaj açaí ma taki ciemny, fioletowy, czerwony kolor. Nie wiem, w samym czasie takie kolory. <laughs> I po pierwsze dodamy cukier, więc jemy açaí z cukrem i miksujemy sobie trochę. <laughs> I no, açaí jest pyszny. A potem dodamy farinha de mandioca. To jest mąka z manioku. Dobrze? Dodamy też farinha de mandioca. To jest mąka z manioku. Albo jemy też açaí z farinha, albo z fariną z tapioku. <laughs> Ale no, to trochę jak jemy açaí w Brazylii. Dobrze, dziękuję za oglądanie. Na razie.